Nazywam się Sławomir Ciupa. Witajcie w podcaście dla prawników o etyce w praktyce. Ten odcinek poświęcę zagadnieniu zarobków aplikantów w czasie odbywania aplikacji. Dyskusja o zarobkowaniu aplikantów radcowskich czy adwokackich podczas aplikacji, no to jest, toczy się już od długiego czasu i generalnie jest tematem tak zwanym trudnym. Każda ze stron prezentuje odmienne stanowiska, które oczywiście są rozbieżne, ale nie o tym chciałem mówić. Nie, nie, nie chcę tutaj jak gdyby wtrącać się w tą dyskusję, przyłączając się do jednego czy drugiego stanowiska. Chciałbym na to spojrzeć z perspektywy zasad etyki zawodowej. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy aplikant może zarabiać, bo takie sobie tutaj zadajemy, tak? Czyli opowiedzieć o etycznych aspektach zarobkowania aplikantów podczas e, e, odbywania aplikacji radcowskiej. Trzeba przede wszystkim odpowiedzieć sobie na pytania, czym jest, a czym nie jest aplikacja w kontekście zarobkowania. I no, aplikacja przede wszystkim to przygotowanie do wykonywania zawodu, prawda? Ma ono oczywiście charakter odpłatny, bo tak wynika z ustawy zarówno prawo o adwokaturze, jak i o radcach prawnych, to znaczy aplikant jest zobowiązany z mocy ustawy do uiszczenia opłaty za aplikację, a z tej opłaty samorząd, który organizuje i prowadzi aplikację, finansuje ją. E, Oczywiście umowa zawarta pomiędzy samorządem i aplikantem dokreśla jedynie to zobowiązanie. E, Jednakże na podstawie zarówno ustawy, ani tej umowy nie nawiązuje się pomiędzy samorządem a aplikantem stosunek pracy czy szerzej zatrudnienia. Tak? Po prostu po wpisie na listę aplikantów i złożeniu ślubowania powstaje tak zwany ustawowy korporacyjny stosunek szkolenia. Część aplikacji, zwłaszcza część praktyczna, odbywana jest między innymi w kancelariach, spółkach czy jednostkach organizacyjnych pod kierunkiem patrona. W tym czasie aplikant przygotowuje się do samodzielnego i należytego wykonywania zawodu. Może wówczas uczestniczyć w przypadkach określonych w ustawie prawa autorskie czy o radcach prawnych w świadczeniu pomocy prawnej przez swojego patrona i z jego upoważnienia. Sam oczywiście takiej pomocy jeszcze nie może świadczyć, bo nie ma uprawnień adwokackich czy radcowskich. Za sprawowanie patronatu patron otrzymuje wynagrodzenie, prawda, które tam ustala jakaś uchwała właściwych organów samorządu. Czynności aplikanta w ramach aplikacji oczywiście nie są w związku z tym wykonywaniem pracy czy zatrudnienia na rzecz patrona, ani tym bardziej na rzecz samorządu, ale formą odbywania aplikacji. Czyli z tego punktu widzenia, z finansowego punktu widzenia, nie stanowią one podstawy do wypłaty aplikantowi wynagrodzenia, tak, za wykonywane czynności. W szczególności na, nie można twierdzić, że to jest wykonywanie pracy czy świadczenia usług o charakterze odpłatnym. Nawet gdyby uznać, że ta umowa zawarta pomiędzy aplikantem a samorządem jest umową o naukę czy świadczenie usług, szkolenia, prawda, umową szkoleniową, to aplikant jest w niej dłużnikiem, a, a samorząd wierzycielem. Oczywiście z tego punktu widzenia Odbywanie aplikacji i wykonywanie w jej ramach przez aplikanta różnych czynności, w tym także zleconych przez patrona, nie stanowi dla aplikanta podstawy do zarobkowania, w szczególności wypłaty wynagrodzenia. No, w związku z tym podczas odbywania aplikacji zarobkowanie jak gdyby jako materia regulacyjna pozostaje w ogóle poza zakresem zasad etyki, czy też no, nawet regulaminu odbywania aplikacji. Oczywiście nie oznacza to, że z punktu widzenia zasad etycznych to w ogóle jest relevantne, tak? Bo można powiedzieć w ten sposób, że żądanie aplikanta od patrona zapłaty wynagrodzenia za te czynności wykonane w trakcie odbywania i w ramach aplikacji, jak również odwrotna sytuacja, czyli żądanie przez patrona od aplikanta wynagrodzenia, tak, w trakcie odbywania aplikacji, czy też nadużywanie przez patrona jak gdyby tej formy odbywania aplikacji do obciążania aplikanta nadmiernie dodatkowymi zadaniami, które nie wchodzą w jej zakres, może stanowić bowiem w konkretnych okolicznościach przewinienie dyscyplinarne polegające na niestosowaniu się do właściwych uchwał samorządu, przede wszystkim do regulaminu odbywania aplikacji. Oczywiście z odmienną sytuacją mamy do czynienia, kiedy ten patron bądź też kancelaria, spółka czy jednostka organizacyjna, w której aplikant odbywa aplikację, korzysta z usług aplikanta poza odbywaniem i ramami aplikacji. Oczywiście te ramy nie są jakoś tak wprost i ściśle określone. One są zarówno określone przez tę ustawę prawo o adwokaturze czy ustawę o radcach prawnych, ta, które określają cele aplikacji, formę i sposób jej odbywania, regulamin odbywania aplikacji oraz uchwały właściwych władz samorządu, które określają na przykład zakres zadań, które mogą być zlecone przez patrona aplikantowi. Poza tymi ramami wychodzimy jak gdyby już poza korporacyjny stosunek szkolenia i w tym obszarze pomiędzy jego mm, aktorami, czyli z jednej strony właśnie patronem bądź tymi jednostkami, w których odbywana jest aplikacja, a aplikantami, mogą się nawiązywać określone stosunki prawne, których kwalifikacja prawna będzie zależeć od, od okoliczności poszczególnego przypadku. Część z nich może mieć charakter odpłatny, jeśli będzie to umowa o pracę, ale to jest raczej rzadkość, tak? Czy, ale już na przykład umowa o dzieło, tak? Może wchodzić w grę i ona ma charakter odpłatny, ale część może być odpłatna albo nieodpłatna, zależnie od tego, jak się strony umówią. Mam tu na myśli umowę zlecenia, czy oświadczenie usług, czy umowę o staż, tak zwany staż absolwencki, czy w ograniczonym zakresie umowę o wolontariat, prawda? E, e, nie, oczywiście ca-, ten obszar jak gdyby e, korzystania z pracy aplikanta poza odbywaniem i poza ramami aplikacji także nie jest wolny od oceny etycznej. Bo tutaj trzeba mieć na uwadze zwłaszcza dwie zasady etyki, mianowicie zasadę zachowania godności zawodowej, jak i zasadę tak zwanej lojalności koleżeńskiej. Bo z jednej strony, jeśli chodzi o zasadę zachowania godności zawodowej, to jednym z takich jej głównych rysów jest zasada praworządności, czyli zachowania się zgodnie z prawem przez właśnie każdego adwokata bądź radcę prawnego, w tym również w związku z korzystaniem z pracy aplikantów, czyli w takich sytuacjach, kiedy no to ta, ta, ta praca tych aplikantów będzie na przykład świadczona w warunkach nie, niewątpliwie, które mogą być zakwalifikowane jako stosunek pracy, no to wówczas oczywiście będzie, będzie to musiało mieć charakter, charakter odpłatny, tak? Czyli byłoby naruszeniem godności zawodowej, gdyby ktoś korzystał z pracy aplikanta w warunkach skazujących na zawarcie stosunku pracy, jednakowoż bez zapłaty mu wynagrodzenia. W sytuacji natomiast pozostałych umów, czyli właśnie tych umów cywilnoprawnych, to wszystko będzie zależało od woli stron, bo oczywiście nie będzie naruszeniem zasady etyki, zasad etyki, jeżeli strony się umówią na jakieś wynagrodzenie i to wynagrodzenie nie będzie wypłacane z tej umowy cywilnoprawnej, bądź będzie wypłacane w części, bądź będzie wypłacane nieterminowo, no to wówczas mogłaby wejść w, w konkretnych okolicznościach naruszenie zasady loja-, tej lojalności koleżeńskiej, prawda, która zakłada uczciwe i rzetelne stosunki pomiędzy wszystkimi członkami samorządu zawodowego, którymi również są aplikanci. Z drugiej strony nie można by uznać za sprzeczne z zasadami etyki zawodowej zawarcia nieodpłatnej umowy cywilnoprawnej, jeśli jest taka wola stron i nastąpiły niewadliwe oświadczenia woli, a także nie odbywa się to z pokrzywdzeniem dla żadnej ze stron, prawda? Czyli jakby w takiej sytuacji no nie można jak niejako automatycznie i z góry stwierdzić, że zasady etyki byłyby naruszone. Natomiast oczywiście w przypadku, kiedy wszystkie okoliczności wskazywałyby na to jednakowoż, że ta umowa albo miała charakter odpłatny, albo też byłoby rażące pokrzywdzenie jednej ze stron, czyli no, krótko mówiąc wykorzystanie, tak, jej na przykład słabszej pozycji na rynku, prawda, po to, żeby de facto zmusić ją do nieodpłatnej pracy w warunkach takich, w których ta praca powinna być jednak wynagradzana, no to oczywiście Mogłoby w, w grę wchodzić w konkretnych okolicznościach naruszenie godności zawodowej, tak, jeżeli by to było sprzeczne z prawem. Względnie też, jeżeli by no właśnie było, była jakaś umowa pomiędzy stronami, chociażby ustna, ale byłaby naruszana, no to wtedy nie jest wykluczone, że mogłaby być naruszana zasada lojalności koleżeńskiej, tak, bo byłoby to oczywiście nieuczciwe i nierzetelne we wzajemnych stosunkach, właśnie brak poszanowania tej strony słabszej przez stronę silniejszą, no co jak wiadomo na dzisiejszym rynku tą stroną słabszą jest jednak aplikant, prawda? To jeśli chodzi o wysokość tego wynagrodzenia, to ona również w pewnym zakresie, bo może podlegać ocenie etycznej. Oczywiście jeśli chodziłoby e, e, o, o kwestię związaną z, z wykonywaniem tych czynności w ramach aplikacji w trakcie jej odbywania, no to tam, jak powiedziałem, sytuacja jest jasna, tak jak gdyby tam nie ma, nie ma mowy o ustalaniu jakiegoś wynagrodzenia, czy też mówieniu o jakiejś jego wysokości, prawda? No bo to sytuacja jest odwrotna, tak to aplikant płaci za możliwość odbywania aplikacji, prawda? Natomiast w sytuacji, kiedy już wychodzimy poza te ramy i jakoś jednak chcemy jakieś relacje między sobą nawiązać o charakterze umownym i te relacje mają charakter odpłatny i obie strony się na to zgadzają, no oczywiście zawsze pozostaje też kwestia wysokości tej odpłatności, prawda? No i teraz e, powstaje pytanie, e, jak to oceniać z punktu widzenia etycznego? Oczywiście tam, gdzie byłoby to naruszenie prawa, tak, czyli na przykład ustalono by w ramach umowy o pracę wynagrodzenie poniżej minimalnego wynagrodzenia, czy też w ramach umowy zlecenia wynagrodzenie za, sta- za tą, w ramach tej stawki godzinową poniżej tej minimalnej stawki godzinowej, to nie jest wykluczone, że w pewnych okolicznościach mogłoby stanowić to przejaw naruszenia godności zawodowej, prawda? Natomiast kwestia gdyby ukształtowania tej wysokości wynagrodzenia poza, te, poza tymi minimalnymi stawkami jest zasadniczo objęta jak gdyby wolą stron, tak? I jeżeli nie dochodzi do rażącego pokrzywdzenia, zwłaszcza tej strony słabszej, no to generalnie tutaj nie ma jakichś kwestii, które mogłyby być z punktu widzenia etyki ryzykowne. Natomiast tam, gdzie rzeczywiście zakres, rodzaj tej pracy, tak, stopień jej skomplikowania, nakładów, które są niezbędne, aby wykonać i teraz porównanie tego z wysokością wynagrodzenia, która w danych okolicznościach byłaby rażąco niska, no to oczywiście etycznie relevantne jest, nie jest i nie może być. Tak? To też w pewnych okolicznościach mogłoby stanowić przejaw naruszenia godności zawodu. Jeśli Państwa interesuje ta tematyka i chcielibyście się dowiedzieć coś więcej, to zapraszam na mój blog w w w kropka o etyce w praktyce kropka p l, gdzie możecie zapoznać się z, o, z wpisem na ten temat. Zapraszam serdecznie do czytania.